Palwaść.
Jadę.
Dobra. Dzień dobry moi drodzy, ja jestem dzisiaj dla odmiany w Warszawie na garażu RBT Garage i będziemy dzisiaj testować produkt, z którym jeszcze nigdy w życiu nie miałem do czynienia, z którym no, w bardzo fajny sposób skontaktował się z nami producent. Są to płukanki, w ogóle środki do czyszczenia silnika, czyszczenia układów wtryskowych i producent sam jakby chciał, żebyśmy w wiarygodny sposób przetestowali ten produkt, a nie gdzieś tam pokazali wam jakieś banialuki i wciskali wam kity. Dlatego kilka tygodni temu odezwaliśmy się do was na Facebooku i Instagramie. Widzowie proponowali, co zrobimy. No wyszło na to, że po prostu użyjemy płukanki na ten moment jako pierwsze takie zmierzenie się z tematem i sprawdzimy silniki w autach, ale nie w naszych autach, żeby to nie było, że coś tam coś ściemniamy, tylko wzięliśmy auta widzów i widzowie się do nas zgłaszali. Przed wami dzisiaj sprawdzenie, jak to działa podczas wymiany oleju na samochodach takich jak Miata NB poliftowa, to jest super zdrowe auto i nie spodziewamy się tam jakichś fajerwerków. Potem przyjedzie do nas BMK E46 w kompakcie z silniku 2,5 M54 już z większym silnikiem, która może nie być idealna. I na sam koniec przyjeżdża samochód z silnikiem 2JZ, czyli Lexus GS300 z przebiegiem 300 tysięcy kilometrów i zobaczymy, co tam będzie się działo. Ale wszystkie te auta, z tego co widzieliśmy, są zadbane, są fajne, ale mogą mieć zupełnie różną reakcję. Zainteresowani, co to będzie się działo z tym, jesteście także zainteresowani konkursem, bo będziemy mieli do rozdania ten produkt, który dzisiaj wam pokażemy. Oglądajcie dalej. Moi drodzy, tu jest pierwszy człowiek dzisiaj, Albert. Albert daje nam do testów swoją Miatę.
Nie.
Albert, opowiadaj o Miacie. Co to jest za wersja, co to jest za rocznik i co to w ogóle jest?
Dobrze. To jest 2002 rocznik, 1.8 NBFL, seryjny Sportive, czyli mamy 6 biegów, torsena z tyłu, 1.8 146 koni ze zmienną fazą, ostatni silnik.
Aha.
Tak.
To bardzo pożądana wersja chyba.
Bardzo pożądana. Kupiona od osoby, która robiła modyfikacje wizualne, tutaj jest ładny chrom włożony i tak dalej. Znaczy ładny to jest kwestia dyskusyjna.
Okej, nie no, spoko.
Jakie?
Rollbar od Cybula widzę już jest.
Tak jest. Jest rollbar od cebula, mocowanie cebula fotela, fotel Sparco, pasy Sparco, czteropunktowe.
Tu są. Okej. Spoko.
Poza tym
Opowiadaj o silniku, bo tu jest silnik najważniejszy.
silnik.
Co w silniku? W ogóle jak przebieg?
Ona ma 177 tysięcy i jestem gotów podejrzewać, że to jest oryginalny przebieg tego motoru.
Okej. Okej.
Jak ja ją kupiłem, to oczywiście zrobiłem pełen serwis, wszystkie płyny, w tym olej był zalany. Ten co ma tutaj, on ma chyba z 5000.
Okej.
Ale że nie wiem co było wcześniej, to chciałem zmienić właśnie.
Okej.
Motor jest 177 tysięcy przebiegu.
I co, bezproblemowo, nie pobiera oleju, patrzyłem tak mniej więcej, no bo dosyć ostro jeżdżę tym samochodem.
A to dla nas niedobrze. Chcieliśmy, żeby był, wiesz, żeby jakiś najlepiej zatyrany, nie?
Żeby był zaśmiecony. Ale dobrze, to ja go tyram, poprzedni właściciel go raczej nie tyrał.
No dobra.
No i co, będziemy zmieniać olej, będziemy płukać i zobaczymy, co będzie. Nie mierzyłem kompresji w tym silniku, jak go kupiłem, więc to będzie dla mnie ciekawa sytuacja.
Spoko. Okej. O. Czyli może cię zasmucimy, albo będzie spoko.
Możesz mnie zasmucić, ale sądząc po tym, że nie bierze oleju, to raczej pierścienie nie powinny być jakoś mocno wyjechane.
Okej. Okej. No dobra, no to zobaczymy, co to będzie. Robuś, rozbieraj to.
Rozbieraj się.
Idę po szlifierkę.
Teraz będzie ja sexy car wash.
<laughs> I poświerka. Robuś, rozkręcaj to.
Jezu, Robuś, jak ty pięknie tą miatką wjechałeś,
Mhm.
Widzisz?
Boże.
Widzisz?
Boże, Robuś.
Lata doświadczenia i certyfikaty.
A teraz wyjść.
No dobrze, że ty wjechałeś, inny by nie trafiłby tą miatą pomiędzy te dwie kolumny, no.
Nie wtrafiłby.
Tutaj mamy produkty, komponenty.
A długo ją masz?
Wiesz co? Prawie rok już.
Mm.
I tak sobie ją modzę przy domowym garażu w wolnych chwilach.
Fajno, czasem jak tak patrzę, ktoś inny jedzie miatką, to tak mi tęskno za moją.
A jaką mieliście? Taką samą?
Mieliśmy dwie.
A.
Mieliśmy NB, tylko przedliftową w tej wersji Miracle, czyli ten kremowy środek i drewniana kierownica i drążki.
Mhm. No wiem, kojarzę.
A potem mieliśmy NA, taką do driftu ze spawanym mostem czerwoną z takimi dokładkami.
No nice. A teraz cenę na tak poszybowały w kosmos.
A ona jeździ po Warszawie, ta czerwona?
No.
No.
Nie.
Bo była...
Robuś, kurwa, jak ty sobie lampę tu wyspawałeś, to tu się odpierdoliło. Chwilę mnie tu nie
No.
Jak u dentysty taka
było.
Bo mi zimno tutaj.
lampa.
Zimno mi tu, zobacz. Teraz będziemy w miatce coś robić, to sobie robisz cyk.
Mhm. O
Na normalnej.
Wow!
jebaniutki.
Jaki robuś w ogóle.
I można borować.
Jeszcze fotela dentystycznego ci brakuje.
Co? To powiem tak, że w ramach tego dzisiejszego testu kupiłem sobie kolejne narzędzia, żeby ten test zrobić lepiej.
O Jezu, Robuś.
O, doceniamy twój wkład w rozwój naszego kanału. <laughs>
Żeby nie było, że powiedzą, że a na pierwszym cylindrze to kręciłeś dłużej, na drugim krócej i dlatego jest inaczej.
O kurczę, jaka skrzynka.
Mamy tutaj 6 identycznych tych mierników kompresji.
Okej.
Wkręcamy wszystkie naraz i kręcąc raz, wszystkie muszą pokazać to samo teoretycznie, nie?
Okej. Okej.
A czemu aż 6?
Więc... No bo jak będzie BMK sześciocylindrowa
BMK będzie miała 6 cylindrów.
Okej.
i wiesz, i każdy Geiger będzie pokazywał podczas jednego kręcenia na każdym cylindrze z osobna, tak?
Naraz będzie pokazywał.
Naraz, no.
Aha.
Więc nie będzie tak, że na pierwszym garze zakręcisz o pół sekundy krócej i mniej nabije, nie?
Mhm, mhm.
Więc będzie realistyczny pomiar.
Okej.
Później zawsze ten sam Geiger można jeszcze wkręcić.
A zawór jest tak stworzony w tym, że jak to się nabije, to zostanie już na tej wartości.
Tak. Jest 6 identycznych, więc można wkręcić w tym sześciocylindrowym silniku wszystkie naraz.
I zrobić perfekcyjny pomiar.
Jest.
Dokładnie.
Backyard Garage.
Reszta na później, czy ten?
No bo tak wiesz, tak jak... Wkręciłeś co? To czy no?
Świecę wykręciłem.
Masz świecę, co stwierdzasz?
No ładne są. Nie przelewa, nie zalewa, nie pali oleju. Nie celuj tym ekranem, tylko kamerą.
No ja tam widzę wszystko.
<laughs>
Ja tam widzę wszystko, no.
I zobaczymy, czy po płukance będzie czyściej, czy się nic nie zmieni.
Czy będzie inna barwa?
Na przykład. No, korek wygląda mniej więcej.
Coś tam widzę, no. No korek jak korek, no chociaż taki olej jest.
No tak, no czasem jest, wiesz.
Wind?
No. Cyk. Cyk.
Trzy siedzą. Kurde.
No.
Pojadę.
Dobra. Na pierwszym cylindrze jest 13,5.
Światło.
Z 13,5. Na drugim jest takie... No 13. Tu jest takie 12,5. I tu jest też coś koło
13.
12,5, 13. Więc motor naszym zdaniem jest mega zdrowy, nie? Bo kompresja jest mega wysoka na wszystkich cylindrach, ale nie jest idealnie równa. Teraz pytanie brzmi, czy zmieni się to, że ona będzie równa potem, po tym co zmienimy. No to jedziemy z koksem. Auto jeszcze nie miało, tak? Pierwszy raz w ogóle zmieniamy olej. Masz auto od niedawna, więc w sumie i tak chciałeś to zrobić.
Tak.
Okej. Więc czy tak czy siak zalewamy płukankę do silnika i wymieniamy olej na świeży i zobaczymy, co się wydarzy. Co, Robert, myślisz?
Nie, patrzę, ile tego wlać, czy wszystko.
Chyba całą na jeden ten, nie? Zalewamy to, słuchajcie, na stary olej.
Teraz w slow motion teraz.
Jaki to ma kolor? Tak.
Uuu, jak siki.
Jak woda.
Powiem ci, jak taki...
Jak siuśki.
Dobrze, że w miarę gęsty olej jest.
No dobra, moi drodzy, i teraz odpalamy furę i 15 minut będzie chodzić sobie. 10:30. Ostrości to nie złapie ten aparat zdolny, ale 10:30 i 15 minut. Moi drodzy, mój zegarek mówi, że minęło 15 minut. Gasimy, zlewamy olej. No?
Tak, zapachniało. Czymś. Jakimś detailerem czy
Może ta płukanka tak pachnie, to zmieszana.
To coś jakby wylatywało, nie?
Co to leci? Takie jakby fusy czy coś?
No, na przykład.
Krzepy wygląda to jakby było.
Jakiś syf.
Gęstsze takie miejscami.
No takie grudki, nie?
No, jakby właśnie wypukało jakieś.
Jaki syf po prostu, nie bójmy się tego powiedzieć.
Może to panewki.
Robert, wytłumacz mi, o co chodzi z tym wężem, co żeś go tu zamontował w tej miacie.
No tu masz wężyk, idzie pod podstawkę, gdzie jest lejek.
No.
I olej, no i olej wyciekający.
Lejek? A czekaj, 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 szukam tego lejka, bo go nie widzę.
Tu masz podstawkę, nie?
A, tam jest podstawka od filtra, widzę.
I pod podstawką jest lejek i to, co wycieka stamtąd, leci wężykiem do tego.
Aha, czyli bo tam zdjąłeś filtr, tam cieknie i to wszystko wpada do lejka i do tego, o, widzę lejek, nie?
No. No.
Lejek jest, tu widzicie taki niebieski. Przyzumuję wam go, o, tam jest lejek. A, bo gdyby tego nie było, to wszystko by wleciało tutaj, okej, tu do środka.
To by wszystko tu w belkę wleciało. Całą belkę by zalało i by wyciekałby później przez pół godziny, nie?
I wszędzie by kapałoby olejem długo. I pachniałoby krakersami przez miesiąc, nie? Nowy olej zalany, odpalone. Czy działa? Działa. Pracuje ładnie, równo. Stary był lekko ciemny, choć relatywnie był świeży, ale jednak pociemniał bardzo, czyli zebrał swojego. Teraz znowu wkręcamy aparaturę pomiarową. Zobaczymy, co się zmieniło.
No, jestem godzien.
No. Dobra.
Jeszcze takiego turbo doładowania dostał?
No. Nie no, tam minimalnie urosło, ale generalnie jest taka sama. Moi drodzy, pacjentem do sprawdzenia, czy i jak płukanka działa, będzie najskrytsze marzenie Roberta, czyli BMW w kompocie, w sześciocylindrowym silniku. Teraz może nim się przejechać i wjedzie sobie na podnośnik. <laughs> Zapraszam.
Wcale się nie zdziwię, jak mnie wielokrotnie obraziłeś.
Moi drodzy, tutaj mamy co? Sześciocylindrowy to jest 2,5.
Tak, 54, 25.
2,5 M54, czyli taki sam piec jak u mnie w BMC, tylko że 2,5 litrowy. Jaki jest przebieg tego silnika?
Silnika ze 180, teoretycznie ze 180, kto da więcej pytanie.
Znaczy dobra, no pierścienia.
Standardowo, klasycznie olej wpierdziela.
Pierdziela olej, tak?
No.
Czyli jest szansa, że coś tu się zadzieje, że się zmieni. A w ogóle pracuje, nie, kulturalnie tak w miarę jak wjeżdżałeś, pracuje chyba, co nie?
Dokładnie. Tak, ogólnie jeżeli chodzi o pracę, jazdę spoko, ale najprawdopodobniej i tak uszczelniacze będą do wymiany albo pierścienie, bo to klasyka.
Okej. Okej.
No, zobaczymy.
A powiedz mi, kiedy ostatni raz zmieniany olej?
No akurat.
Akurat.
To znaczy, wiesz, kwestia jest tak, no wiesz, ja wymieniam co 9000 km.
<laughs> To już jest jego czas. Okej. A, no to i tak spoko, no nie?
Biorąc pod uwagę, że piję z 700-800 na 1000 ml, no to...
No. Prawie jak Honda.
No to <laughs> wiesz, dokładnie.
Czy olej sam się wymienia, kurczę.
Okej. Ciągła, ciągła wymiana. Widzę pod maską jest najwspanialszy na świecie patent na kuny.
Na kunolisy.
Na razie działa, chyba że u mnie nie ma kół.
Kiedyś autentycznie nie wiedziałem o tym i kiedyś kupiłem siódemę E38 od kolesia, która miała z 5 takich kostek, które znalazłem. Naprawdę zadzwoniłem do niego z ryjem, panie, co to kurwa jest, <laughs> nie?
On mi dopiero on był z gór, gdzie były lasy i tak dalej, mi to wytłumaczył, mnie uświadomił, nie?
No jak to co? Srałem tu.
Naprawdę byłem przerażony. Dobra, Robuś, co? Rozbierasz z tyłu, żeby się dostać do świec?
No rozbieramy, robimy to samo co u ciebie.
No, a do dekla? Czy tu jesteśmy w stanie się dostać?
Wiesz co, no trzeba zdjąć te podszybie, żeby było dojście tam do wszystkich garów, nie? Bo nie wyjmę wszystkiego, nie?
Okej. Śrubki nie odkręcisz.
No. Nie no, trzeba wyjąć filtr kabinowy i cały ten metalowy korytko i dopiero, nie?
Czyli nie zdejmiemy dekla? O, to jest właśnie to, co mi wyrąbałeś całe z mojej BMki.
Tak, tak, bo to jest...
Okay. Dobra, moi drodzy, mamy wykręcone świece. Co stwierdzasz organoleptycznie po obejrzeniu świec tymże?
No to są trzy od ściany grodziowej. No ta jest przy ścianie i później idą w stronę przodu.
Grodziowej, no. No.
No to one są takie... Ta jest ładna, ta gorzej, a ta już jest całkiem mokra, nie? Więc tu zachodzi spalanie oleju.
Okej. Okej. A pozostałe?
Pozostałe są ładne.
Pozostałe są spoko, suchutkie.
Suchutkie.
Zaraz co będziemy kompresję.
No generalnie poszczególne cylindry są różnie zużyte, nie? Przynajmniej na to wychodzi.
Okej.
Jakoś dostaje ten olej gdzieś, nie?
Mhm. Tu pięknie Robuś zakłada swoje przyrządy specjalistyczne w liczbie 6. Dobrze, że kupiłeś 6.
Tak. No wiedziałem. Ja to wiedziałem, tylko nie chciałem ci mówić.
Wiedziałeś? Wiedziałeś, że takie auto będziesz robił.
Ciszę?
Dobra. Robert, czy dokonuj odczytów od pierwszego cylindra.
No masz 15, później ma...
Nie, nie z tej strony, od pierwszego mi tam.
Od tamtej. No to tam masz 14,4 mniej więcej. Później masz 13,2, później masz 14,6, później masz 14,5, później masz 13,8 gdzieś i później masz 15.
No okej, czyli są rozbieżności jakieś takie, o pół, o jeden bar.
No takie, no. No po jeden bar, na przykład między tym a tym to masz jeden bar, nie?
No dobra. Mhm. Dobra, no dobrze, moi drodzy, zalewamy produkt. Całą butelkę tego trzeba zalać. Nie, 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 nie pij, Robert, nie. <laughs>
Może by mnie przeczyściło dobrze.
Tudum. Teraz odpalamy, moi drodzy, i 15 minut będzie sobie chodzić.
Ale taki ładny, brązowawy. Na kluczu fajnie kolor widać oleju.
Co tu robisz?
Odsysam olej z komory filtrowej.
O! O kurczę, to ten to czarny, tutaj przynajmniej widać, co to z tym olejem się dzieje.
No, bo tam nie zlatuje wszystko.
Mamy już nowy filtr założony, zalewamy nowy olej.
Czyli Millersik, nie ma lipy.
To jest porządny samochód, Robert, to jest BMW.
No wiem właśnie, dlatego Millersik.
Tak jak kochasz. Dobrze, olej nowy zalany, odpalamy.
Odpalić na chwilę.
Pierwszy raz po nowym oleju.
No. Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, mamy już podpięte wszystkie manometry i będziemy sprawdzać, jaką mamy kompresję po płukance i na nowym oleju. Palwaść.
Jadę!
Dobra? I teraz sprawdzamy. Tam nam podeszło, widzę na ostatnim pod 14. Tutaj mamy na drugim, tu mi się odbija niestety ten, ale tu mamy 13 z hakiem.
12,5. O, na tym?
A tam jest, no tam jest, nie no jakie, tam jest 13 z hakiem.
Tu masz 12,5, tu masz 13 i z hakiem, 13,5 prawie.
No, no.
Tu masz 13 z groszem, tu masz 13 z groszem, 13 z groszem, równo 13, no to wyrównało się wszystko.
Wyrównały się, nie?
Jest wszędzie po 13.
A?
Dzięki.
Spoko, to na razie.
Aha, oja.
Będziesz tęsknił za kompotem? Marzysz, marzysz. Na razie.
Wróć do nas!
Jepsa. Wiem, Robuś, że marzysz. Robuś marzy o kompocie. <laughs> Robuś zakochał się w kompocie. <laughs> Ja się zakochałem ostatnio w Porsche, a Robert w kompocie. A tam, słuchajcie, kolejny pacjent już czeka z 2JZ-em pod maską. Robuś, Supra w 4 furtkach. Teraz, moi drodzy, pacjentem będzie Lexus GS300 z silnikiem 2JZ. No tym to już musi się postarać, żeby się zmieścić między tymi słupkami. Na neutralu?
Wiesz co? Tego.
Co, Robuś?
No trzeba zdejmować kolektor z ssący, żeby...
No, dlatego właśnie ja się nie chciałem
Żeby dojść do świecy?
No.
podejmować, nie?
O fuck.
Bo tu jest, <laughs> nie jest proste.
To zamówmy obiad jakiś.
W sensie, że co? Że nie będziemy w stanie dojść do każdej tej świecy?
No trzeba to zdjąć, żeby się dostać.
No. To nie może być tak trudne, jak wygląda. Robert. Ty, no jakoś kurde mierzą w tym kompresję chyba, tak?
Tutaj przepływa woda.
I co, Robuś? Walczysz ze zdjęciem przepustnicy, bo się okazało, że będzie trudniej.
No teraz w tym momencie zdejmuję głowicę.
Trudniej niż w BMC. <laughs> Okej. Czyli tak, trzeba tutaj zdjąć przepustnicę, linkę odpiąć, wtyczkę jedną i będzie dojście.
No. Tak, i dopiero będziemy coś mogli porozmawiać.
Chciałeś z 2JZ-ami robić, zobacz jak fajnie z 2JZ-ami. Co się trzeba narobić, żeby głupie świece sprawdzić, kurde, pomiar kompresji zrobić.
No dobra, no trudno.
No ale u mnie w Skyline było tak samo przecież, w oryginale.
Nie. Nie.
W oryginale było tak samo.
A w oryginale tak, no.
Był nad tym, nie?
Tutaj jest old school, tu jest normalnie to złożone.
No.
No, zachodzi instalacja oprzyrządowania.
No, gotowy?
Da? Dobra! No dobra, to od pierwszego cylindra, od ściany grodziowej mów mi, co tam, co zachodzi.
No tu mamy 13,8. Kolejny mamy 13,5.
Drugi. Trzeci.
Trzeci mamy 13,5. Czwarty mamy 11.
O! No.
Czwarty mamy 11. Piąty mamy 13,5. Szósty mamy 12.
No to mamy nierówno na różnych cylindrach.
No.
To jest potencjał, żeby sprawdzić, czy zadziała. Powinno zadziałać, nie?
No.
Tak jak w BMC. No to co? Ogarniamy, zalewamy, zlewamy.
No ale dziwne, że tu jest tak mało, nie?
No. No może mieć na jednym garze, tak może się dziać, nie? Dobrze, moi drodzy, jesteśmy w stanie tu zdjąć część dekla i zobaczyć, jak wygląda to pod spodem. Czy to coś pomoże?
Jeden z dekli.
Lewy dekiel zejdzie nam.
Tada!
Jak ten dekiel wygląda w środku?
Bardzo ładnie. Generalnie mało ma takiego syfu.
Mało ma nalotu, ale troszkę tutaj jest tego na tym, nie?
No zobaczymy, jak będzie po płukaniu.
Ale myślisz, że stąd po płukance też zejdzie? Ma prawo zejść?
Stąd głównie.
Stąd głównie zejdzie?
No.
To tak aż chlapie tutaj olej? No kurczę.
No, no. No wałki rozchlapują po całości.
No tak, faktycznie, nie?
Zobacz, jak masz ładnie.
Kolejna puszeczka.
No kolejne.
Jak żyć, nie? Jak kolejny żuberek <laughs> pod żabką.
Strasznie rozwodnione.
Mm.
Słyszysz?
No dobra, co? Zalana płukanka, odpalamy na 15 minut, tak jak ostatnio. Jest godzina 14:15, czyli 15 minut. Słuchajcie, chodzi to już 10 minut. Mamy obserwację, że chodzi to dużo równiej niż chodziło do tej pory. Na pewno świetnie zobaczycie to na filmie. Dobra, 15 minut minęło. Zlewamy, zalewamy nowy olej i mierzymy od nowa.
To znowu akcja gorący olej.
Hop, poszła.
Dobrze jest.
I co?
No taki ciemniejszy niż w BMC.
No, czarniutki. O, ten nawet tak śmierdzi ten olej trochę.
O, są jakieś te?
No, coś tam wyleciało, jakieś farfocla. Nowy olej mamy zalany. Odpalamy, sprawdzamy, jak to chodzi. My w sensie Robuś zdejmuje przepustnicę.
O.
Chcemy się dostać do pokrywy zaworów, no i zobaczyć to z środka. Czy zaszła zmiana organoleptycznie zauważalna i zmierzymy kompresję.
No i kompresja, nie?
Jakie? I co? No nie, no jest jaśniej. Jest trochę z tego, trochę zeszło, nie?
No. No. Jaśniejszy taki jest.
No.
No i tam też tak się wyjaśniło troszkę.
No. Czy oczywiście jest to kwestia do poddania indywidualnej ocenie, ale mi się wydaje, że...
Wiesz, tutaj tak naprawdę nie ma nagaru, to jest tylko złotawy kolor, nie?
No.
Gdyby...
Gdzie? Przedłużka do grzechotki.
Przekaźnik łańcuchowy.
Przekaźnik łańcuchowy do grzechotki. Niesamowite jest to narzędzie.
Fantastyczne.
Moi drodzy, więc otóż dokonujemy pomiaru po zmianie oleju, po zrobieniu płukanki i sprawdzimy, na czym stoimy na każdym cylindrze. Możesz kręcić.
Jadę!
Dobra. No to sprawdzamy. Od pierwszego czytaj, nie to.
O kurde.
No.
Tu jest 14 na pierwszym.
No, drugi.
14.
Trzeci.
14.
Czwarty.
14. Tu jest 13,5. 13,5. To poszło, było po 13 wszędzie.
No, to spoko. No, no.
No a teraz podskoczyło wszędzie po 14 praktycznie. Na tym było 11.
No.
A teraz jest 13,5, prawie 14.
No to zarąbiście.
Więc mega dało.
No, no, mega, mega zrobił robotę. I chodzi dużo równiej. I wróciła kompresja, także stwierdzam organoleptycznie i komisyjnie, iż działa to. No i silnik chodzi dużo fajniej.
No i na...
Pozostaną jeszcze wrażenia właściciela, które wam potem wkleimy, jak nam odpisze, czy lepiej się jeździ samochodem, co nie? I już, no ale wygląda to super dobrze. Robuś, ładnie namierzyłeś.
Bardzo ładnie.
Zmierzyłeś profesjonalnie.
Fajnie, że jest 6 zegarów.
No, <laughs> fajnie, że jest 6 zegarów, profesjonalnie.
<laughs> Ty wyobrażasz sobie każdy zegar przepinać po kolei i kręcić?
No, to byśmy robili, to nie zrobilibyśmy w jeden dzień, nie? Bo tu jest prawilna fura, ramki są japfestowe. Patrz, wyrąbał. Tudu. Ramki japfestowe, zapach japfestowy pod lusterkiem jest, nie ma lipy.
No, zajebiście chodzi. Moi drodzy, jeszcze mamy dla Was konkurs. Jeżeli chcecie zgarnąć, mamy dla Was 5 sztuk takich płukanek. Wystarczy jedna na silnik na jeden raz. Więc jeżeli ktoś z Was chciałby coś takiego od nas dostać, to słuchajcie, w komentarzu napiszcie, dlaczego to właśnie Wasz silnik, właśnie Twój silnik potrzebuje takiej płukanki od nas. Wybierzemy 5 najśmieszniejszych, najciekawszych komentarzy i wyślemy Wam tec 2000 do Waszych silników. Zapraszam do zabawy. A zatem wnioski końcowe, jeżeli chodzi o ten produkt, co stwierdzam. Jak sami widzieliście, najfajniejszy efekt dało w JZ z przebiegiem 300 tysięcy kilometrów, bo udało się mega zrównać kompresję. Na jednym cylindrze było 11, wróciło na 14, wyrównało tą kompresję tak jak trzeba. Podobny efekt był BMC, która miała tam niecałe 200, około 200 tysięcy przebiegu, także to zrobiło też dokładnie taką robotę, jak się spodziewaliśmy, czyli przede wszystkim wyrównało tą kompresję i dobiło na tych cylindrach, na której jej nie było. W samochodzie, który był u nas jako pierwszy dzisiaj, który był bardzo, bardzo zdrowy i miał de facto mega świeży olej i był bardzo fabryczny, w takim stanie naprawdę mega wylizanym, na pewno to nie zaszkodziło, podbiło minimalnie, dosłownie kilka procent, równiutko na wszystkich garach. Na pewno to nie zaszkodziło, natomiast nie ma jakichś spektakularnych wyników na aucie, które jest totalnie jakby świeżutkie i z niskim przebiegiem, prawda? Także co możemy powiedzieć? Na pewno polecamy używanie tego produktu każdej osobie, która nie wie, co ma w silniku, bo taki dzisiaj był samochód, między innymi ten Lexus tak miał, że kolega kupił samochód i nie było wiadomo, co tam było zalane, więc na pewno jest to świetne rozwiązanie, żeby po prostu zlać to, co było wcześniej, wyczyścić taki silnik i zalać nowy olej. To samo w przypadku silników z dużymi przebiegami, silników, gdzie mamy nagar, gdzie wiemy, gdzie jest jakiś syf, gdzie możemy się po prostu tego pozbyć, gdzie możemy się pozbyć syfu ze wszystkich tych elementów ciernych silnika i tak dalej. I na pewno przyniesie to fajne skutki, a tak naprawdę na co dzień naprawdę często nawet nie wiemy, czy w naszym aucie mamy równą kompresję, czy nie. Zawsze możemy to zmierzyć i sobie w jakiś sposób pomóc, żeby silnik pracował lepiej, na pewno będzie na wolnych obrotach chodził lepiej, na pewno będzie lepiej przyspieszał, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że uda nam się zrobić jeszcze tutaj inny test z tymi produktami, na przykład taki, w którym pojedziemy na hamownię, to byłoby fajne i będziemy w stanie zobaczyć, czy faktycznie powraca moc w samochodzie, gdzie użyjemy tego typu produktów. Na ten moment, jeśli chodzi o takie płukanki, to co? Polecamy i jeżeli chcielibyście coś takiego kupić, to macie w ogóle link do sklepu, gdzie możecie, oryginalnego sklepu producenta, gdzie możecie to dostać bezpośrednio od nich, nie przez jakieś dodatkowe inne sklepy. Także zapraszamy. Jak Wam się podobało, to piszcie. Jak macie pomysły na inny sposób jakiegoś zmierzenia tego, macie swoje obserwacje. Jeżeli Wy też tego używaliście, bądź robicie to regularnie, piszcie. Jestem ciekawy, jakie są Wasze obserwacje. Czy używaliście tego już wcześniej, bo my pierwszy raz w życiu tak naprawdę czegoś takiego użyliśmy. Robert już miał w tym doświadczenie i robił to. Ja pierwszy raz w życiu miałem doświadczenie z takim produktem. Jestem mega pozytywnie zaskoczony. Dziękujemy Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten materiał i widzimy się w następnym odcinku. Na razie!